Siemanko, z tej strony Gustaw ze Stałki i wpadłem na pewien niedorzeczny pomysł. Zakładając, że jesteśmy magazynem fotograficznym, to nawet obrazoburczy. Ale po kolei. Niedawno Sebastian przygotował dla Was materiał, w którym porównywał ten aparat, czyli Ricoh GR, ze swoim starym kompaktem Nikona. No i oczywiście Ricoh wyszedł w tym porównaniu lepiej, ale do teraz zastanawiamy się, czy aż o 5 razy lepiej, bo jest on 5 razy droższy. Po prostu. A ja na kanwie tego materiału oraz tego, jak wygląda rynek od paru ładnych lat, parunastu ładnych lat, o czym zresztą też pisaliśmy, zastanawiam się, czy w ogóle jest jeszcze przyszłość przed takimi aparatami w momencie, kiedy każdy z nas tak naprawdę w kieszeni nosi inny aparat. I tak, wymyśliłem, żeby porównać ten aparat, czyli Ricoh GR, z aparatem, który codziennie noszę w swojej kieszeni, czyli z iPhone'em 15 Pro Max.
What?
Mówiłem, że będzie kontrowersyjnie? Mówiłem.
Bro, what are you talking about, man?
No dobra, na początek kilka założeń, żeby Ricoh nie było za trudno. W iPhone'ie używam podstawowej aplikacji, zmieniam tylko ekwiwalent na 35 mm, a żeby nie było za trudno iPhone'owi, tutaj używam po prostu JPEG-ów wyplutych z puszki, bez żadnego kombinowania. Tyle.
Słuchajcie, jestem już we Wrzeszczu i to właśnie tutaj będę testował oba aparaty. Tak naprawdę, no ja już się spodziewam, mam pewne przypuszczenia, jak to będzie wyglądać. Myślę, że w bardzo dobrych warunkach oświetleniowych nie będzie tutaj dużej różnicy, moim zdaniem, między tymi dwoma aparatami. W gorszych warunkach oświetleniowych, gdzieś gdzie pojawią się cienie, tutaj no, rozpiętość tonalna matrycy od Ricoh no, musi zrobić robotę i musi zdystansować iPhone'a. No ale naprawdę ciekawie zrobi się w momencie, kiedy zrobi się trochę ciemniej. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw tego porównania.
No i co? Obejrzeliście zdjęcia z iPhone'a, obejrzeliście zdjęcia z Ricoh i jak myślicie, czy w ogóle w 2024 roku warto kupować tego typu aparaty? Czy lepiej skupić się na zakupie dobrego smartfona i nim wykonywać zdjęcia? Dajcie koniecznie znać w komentarzu i jeżeli ten materiał Wam się podobał, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i jakiegoś lajka. I tyle. Dzięki bardzo i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!